Bagna Biebrzańskie. Ptasie Królestwo i klejnot przyrody, przyrodniczy skarb Polski. Bagna Biebrzańskie, jedno z najcenniejszych torfowisk w Europie, są wyjątkowym miejscem, które zachwyca swoim bogactwem przyrodniczym i malowniczym krajobrazem. Rozciągają się w dolinie rzeki Biebrzy, w północno-wschodniej Polsce i stanowią serce Biebrzańskiego Parku Narodowego, największego parku narodowego w kraju, obejmującego ponad 59 tysięcy hektarów. To miejsce jest prawdziwym rajem dla ptaków i ornitologów, którzy zjeżdżają tu z całego świata, by podziwiać różnorodność gatunków zamieszkujących te mokradła. Bagna Biebrzańskie są największym kompleksem torfowiskowym w Polsce, a ich struktura składa się z mokradeł niskich, wysokich i przejściowych. Tereny te zmieniają swój wygląd w zależności od pory roku. Wiosną wypełniają je rozległe rozlewiska, które przyciągają miliony ptaków migrujących. Latem łąki i torfowiska tętnią życiem owadów, płazów i ptaków. Jesienią zachwycają złocistymi barwami i porannymi mgłami, a zimą zamieniają się w spokojną, surową krainę pełną ciszy i tajemnicy. Rzeka Biebrza, która przepływa przez bagna, jest sercem tego ekosystemu. Jej meandrujący bieg tworzy liczne starorzecza, zatoczki i rozlewiska, które stanowią idealne siedliska dla dzikiej przyrody. Bagna pełnią też niezwykle ważną funkcję w regulacji klimatu. Magazynują ogromne ilości wody i węgla, przeciwdziałając suszom i spowalniając procesy globalnego ocieplenia. Bagna Biebrzańskie są jednym z najważniejszych obszarów lęgowych i przystankowych dla ptaków w Europie. Na tym terenie stwierdzono występowanie ponad 270 gatunków ptaków, z czego około 190 to gatunki lęgowe. Wśród najcenniejszych i najbardziej charakterystycznych są bataliony, ptaki znane z widowiskowych toków odbywających się wiosną na rozlewiskach. Ich charakterystyczny wygląd i zachowanie stały się symbolem Biebrzańskiego Parku Narodowego. Oprócz batalionów, bagna są domem dla żurawi, których majestatyczny klangor można usłyszeć o świcie, oraz derkaczy słynących z charakterystycznego grzechotania. W trzcinowiskach swoje gniazda budują rybitwa czarna i błotniak stawowy, a nad mokradłami patroluje bielik, największy ptak drapieżny w Polsce. Wiosną i jesienią Dolina Biebrzy zamienia się w tętniące życiem miejsce przystanku dla milionów ptaków migrujących między Europą a Afryką, raj dla fauny i flory bagna.
Biebrzańskie to nie tylko raj dla ptaków. Na torfowiskach żyje największa populacja łosi w Polsce. Zwierzęta te, symbol regionu, są częstym widokiem na otwartych przestrzeniach mokradeł, szczególnie o świcie i zmierzchu. Wśród innych dużych ssaków można spotkać wilki, rysie oraz bobry, które budują swoje tamy i żeremia wzdłuż brzegów Biebrzy. W rzece żyje również wiele gatunków ryb, takich jak szczupaki, węgorze i liny, a jej starorzecza są domem dla licznych płazów i gadów. Flora bagien jest równie imponująca. Na torfowiskach rośnie ponad 900 gatunków roślin, w tym wiele rzadkich i chronionych. Jednym z najbardziej charakterystycznych jest rosiczka okrągłolistna, owadożerna roślina przystosowana do życia na ubogich w składniki odżywcze glebach. Mokradła są także miejscem występowania storczyków, wielosiłu błękitnego i kosaćca syberyjskiego, które w okresie kwitnienia nadają krajobrazowi wyjątkowych barw. Bagna biebrzańskie są także naturalnym laboratorium, w którym można obserwować procesy ekologiczne w skali niespotykanej w innych regionach Europy. Dzięki temu stanowią niezwykle ważny obiekt badań dla naukowców, którzy badają wpływ zmian klimatu, gospodarki wodnej i działalności człowieka na torfowiska. Turystyka i ochrona bagien. Biebrzański Park Narodowy to miejsce, które przyciąga zarówno turystów, jak i naukowców. Szlaki piesze, rowerowe i kajakowe umożliwiają poznanie najpiękniejszych zakątków bagien w sposób zrównoważony. Jednym z najpopularniejszych szlaków jest Karska Droga, biegnąca przez serce parku i oferująca wspaniałe widoki na rozległe rozlewiska. Wieże widokowe, takie jak te w Osowcu, pozwalają na obserwację dzikiej przyrody bez ingerencji w jej naturalne środowisko. Spływy kajakowe rzeką Biebrzą to jeden z najlepszych sposobów na poznanie bagien. Rzeka prowadzi przez ciche starorzecza, gdzie można obserwować bobry przy pracy i liczne gatunki ptaków wodnych. Lokalne przewodniki oferują również wycieczki edukacyjne, podczas których można dowiedzieć się więcej o ekologii bagien i ich roli w ochronie klimatu. Bagna biebrzańskie mają także ogromne znaczenie historyczne i kulturowe. W czasie II wojny światowej były schronieniem dla partyzantów, którzy korzystali z trudnodostępności tego terenu. W kulturze ludowej bagna były uważane za miejsca magiczne i tajemnicze, pełne duchów i nadprzyrodzonych istot. Dziś bagna biebrzańskie są symbolem harmonii między człowiekiem a naturą. Stanowią przypomnienie, jak ważna jest ochrona dzikich ekosystemów, które pełnią kluczową rolę w zachowaniu równowagi ekologicznej. Bagna biebrzańskie, niezwykły skarb bagna.
Biebrzańskie to miejsce, które zachwyca o każdej porze co roku. Wiosenne rozlewiska przyciągają miłośników ptaków. Latem można podziwiać bujną roślinność i spokój mokradeł. Jesień oferuje spektakularne kolory i poranne mgły, a zimą bagna zamieniają się w cichą, tajemniczą krainę, pełną uroku. To miejsce idealne dla tych, którzy pragną oderwać się od zgiełku miasta i zanurzyć w świecie dzikiej przyrody. Obserwacja ptaków, wędrówki po szlakach, spływy kajakowe czy chwila refleksji na wieży widokowej. Każda z tych aktywności dostarcza niezapomnianych wrażeń. Bagna Biebrzańskie to prawdziwy skarb natury, który warto zobaczyć i chronić. Ich niezwykłe piękno, różnorodność życia i znaczenie ekologiczne czynią je jednym z najważniejszych miejsc na mapie przyrodniczej Polski.